Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak dodawać nowe usługi i kategorie usług do swojego profilu na Altegio. Istnieją dwa sposoby, aby to zrobić. Możesz dodać je pojedynczo lub przesłać listę usług z pliku Excel. Najpierw zaczniemy od dodawania ich pojedynczo. Przejdź do ustawienia i stamtąd wybierz usługi. W tej sekcji zobaczysz wszystkie kategorie usług, które już skonfigurowałeś. Klikając na dowolną kategorię, na przykład strzyżenie lub pedicure, możesz wyświetlić wszystkie usługi w tej kategorii wraz ze szczegółami, takimi jak dostępność rezerwacji online, ceny i czas trwania usług. Teraz, jeśli chcesz utworzyć zupełnie nową kategorię, po prostu kliknij Utwórz, następnie Utwórz kategorię, nadaj jej nazwę na podstawie usług, które znajdą się w kategorii, a potem naciśnij przycisk Utwórz. A co jeśli masz już kategorię i chcesz dodać do niej usługę? Weźmy na przykład manicure. Kliknij kategorię, a następnie naciśnij Dodaj, a potem naciśnij Usługa. Tutaj zaczynasz od wpisania nazwy usługi, na przykład francuski manicure. Następnie dodaj swoje ceny. Możesz ustawić stałą cenę lub przedział cenowy, na przykład od stu do stu pięćdziesięciu złotych. W polu czas trwania należy określić czas realizacji usługi. Następnie możesz przypisać usługę do pracownika. Po prostu przewiń w dół i kliknij Dodaj specjalistę i wybierz, kto będzie oferował tę usługę. Jeśli masz wielu członków zespołu, po prostu dodawaj ich pojedynczo. Po wprowadzeniu wszystkich szczegółów kliknij Utwórz, a nowa usługa zostanie dodana do Twojego systemu. Możesz również dodać listę swoich usług za pomocą pliku Excel. Plik musi zawierać kategorię, do której należy każda usługa, nazwę usługi, przedział cenowy i czas jej trwania w formacie wyświetlanym na ekranie. Aby dodać usługi z Excela, wróć do sekcji Usługi. Kliknij przycisk Operacje z Excelem i wybierz opcję Import z Excela. Następnie wystarczy skopiować i wkleić cały plik Excela w puste pole, a potem nacisnąć przycisk Prześlij. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli masz jakieś pytania, możesz skontaktować się z nami za pomocą czatu wsparcia, WhatsAppu lub Telegramu. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować oraz kliknąć kartę powiadomień, aby uzyskać więcej filmów. Do zobaczenia następnym razem.